Pewnego dnia w kościele czytano Ewangelię o tym, jak Pan rozesłał swoich uczniów na głoszenie Ewangelii. Święty Boży, obecny tam po ukończeniu obrzędów mszy, pokornie poprosił kapłanów o wyłożenie mu tej Ewangelii, chcąc lepiej zrozumieć jej znaczenie. On opowiedział mu wszystko po porządku. Święty Franciszek, usłyszawszy, że uczniowie Chrystusa nie powinni posiadać ani złota, ani srebra, ani pieniędzy, ani trzosu, ani torby, ani chleba, ani nie nosić laski w drodze, nie mieć obuwia, nie mieć dwusukien, ale przepowiadać Królestwo Boże i pokutę, natychmiast w Duchu Bożym rozradowany wykrzyknął: to jest to, czego szukam, to całym sercem pragnę czynić. Tu mamy pierwszy jakby fragment spotkania Franciszka ze Słowem. Słowo, które usłyszał, zaprasza go do czynu. I ten początek, myślę, jest wyjątkowy w jakimś sensie, bo to nie jest tylko tak, że Franciszek jest tak dobrym człowiekiem, że teraz będzie żył w taki sposób, jak mówi to słowo. Bo był wyjątkowy, bo był bardzo dobry, czy jego charakter był taki szlachetny. To słowo zaczyna też działać w nim. No i mieliśmy ten wstęp, pierwsze spotkanie Franciszka ze Słowem, które zaprasza go do czynu. I teraz zobaczcie kolejne spotkanie. Czasami czytał Pismo Święte, a coraz zapadło mu w duszę, zapisywał niezmazalnie w sercu. Miał pamięć do ksiąg Pisma Świętego, a to dlatego, że co raz usłyszał, przetrawiał z nabożną miłością. Takie podejście do słowa. Jak przychodzi do nas Bóg? No jak przychodzi do nas Bóg? Otwieramy pierwszą księgę, Księgę Rodzaju, przepraszam, nie Wyjścia. Bóg powiedział słowo i stało się. Bóg powiedział słowo i stało się. Światło, ciemność, świat, gwiazdy, słońce, planety, kontynenty, rośliny i tak dalej, i tak dalej. Każdego dnia Bóg powiedział słowo i stało się. I teraz Bóg przemawia w historii Starego Testamentu przez proroków, przez królów, przez mędrców. Bóg powiedział i stało się. Bóg powiedział i naród wybrany wychodzi z Egiptu. I przychodzi do Nazaretu ponad 2000 lat temu.
Bóg powiedział słowo, jedno słowo, Jezus. I stało się. Dokładnie tak się stało, że stało się ciałem między nami. Stał się taki jak my. I teraz mijają lata, jak Bóg przychodzi do nas. Dokładnie tak samo. Jak przychodził do Franciszka. Na początku słowo pchało go do działania. Działał, porzucał życie materialne, świeckie. Ale to słowo było jakby pierwsze. Wypchnęło go z tamtego życia, jakie do tej pory wiódł. A teraz słowo, kiedy już dojrzewa w wierze, napełnia go codziennie. Napełnia go codziennie. Jezus staje się obecny, Słowo Boga. Następuje ósmy dzień stworzenia. Ósmy dzień stworzenia, że Bóg stwarza wszystko nowe. Wszystko nowe. Swoim słowem. I tego doświadcza Franciszek. Słuchając słowo, pamiętając o nim, rozpamiętując, nosząc je w swoim sercu. Każde słowo, które usłyszał, zapisywał w swoim sercu. Zapisywał w swoim sercu każde słowo, które usłyszał. Moje podejście do słowa. Najpierw podejście do słowa jako takie. Myślę, że żyjemy w świecie, w którym jest bardzo dużo słów. Oj, bardzo dużo, non stop, nie? I wiadomości, i wydarzenia polityczne, mnóstwo książek, mnóstwo filmów, mnóstwo muzyki, mnóstwo słów, kakofonia słów. A teraz podejście do Biblii. Nudna, nieciekawa, niezrozumiała, nie wiem, o co chodzi, przerasta mnie, nie rozumiem tego języka. A może odwrotnie powinno być, a może można inaczej. Bóg mówi swoim językiem i takim samym językiem mówi od wieków. Cały czas mówi swoim językiem. I człowiek jakby zapomniał tego języka, musi się go nauczyć. Jak uczymy się hiszpańskiego, angielskiego, hebrajskiego, greckiego. Trzeba się nauczyć języka Bożego. I teraz to, co robi Franciszek ze Słowem, tak naprawdę robi to, co robiła Maryja. Maryja słucha Słowa, zachowuje je w sobie, rozważa, medytuje, nosi.
I to Słowo staje się w niej ciałem, Jezusem Chrystusem. I teraz to, co przed chwilą w poprzednim słowie usłyszeliście na temat Alter Christus, to teraz słowo jest jakby dokończeniem tamtego tematu. I co zrobić, żeby Bóg żył? Co zrobić, żeby Bóg był pośród nas? Żeby nie umarł. Słuchać słowo, gromadzić się w sobie, zapisywać w sercu. I Bóg będzie pośród nas. Urodzi się po raz kolejny Chrystus w tobie, we mnie, w innym człowieku. Poprzez pamiętanie słowa. I tu Franciszek pokazuje to, co tak naprawdę w Kościele było od zawsze. Od samego początku, od sceny zwiastowania, przyjście Jezusa na świat zawsze dokonuje się w ten sam sposób. Przyjście Boga do nas od Księgi Rodzaju zawsze dokonuje się w ten sam sposób. Bóg rzekł. Bóg wypowiedział słowo. I to słowo wypowiedział do mnie. Zobacz tak teraz na siebie, jak często może być tak, nie jestem godny, nie rozumiem, nie nadaję się, to nie moje miejsce, nie moje powołanie, to jest tylko dla jakichś tam właśnie doskonałych, lepszych, mądrzejszych, świętszych i tak dalej, i tak dalej. No masę wymówek, masę, masę wymówek. A słowo i tak przychodzi do ciebie, do mnie. I teraz co ja mogę zrobić? Mogę się z sobą borykać, myśleć o sobie, jak się czuję, jak się mam, co mi doskwiera, albo nie. Albo skupić się bardziej na słowie, a nie na tym, a nie na sobie. Skupić się na słowie, a nie na sobie. I Jezus przyjdzie do ciebie, takiego, jakim jesteś. Do tego, kim jesteś, jaki jesteś, z czym się borykasz. I tak przyjdzie. Tak przyjdzie i uczyni wszystko nowe. Franciszek trzyma słowo w sobie. Maryja trzyma słowo w sobie. Jezus przychodzi na świat. Bóg przychodzi na świat. No i potem całe podejście świętego Franciszka do słowa, żeby bracia zbierali słowo, gdziekolwiek je znajdą, uszanowali, czcili, chowali, dbali o nie. Nawet jeżeli było to słowo ludzkie, bo mogło gdzieś tam pośród tego słowa ludzkiego zaplątać się Słowo Boże.
Oczywiście żyjemy, tak jak mówiłem na początku, w takim świecie, gdzie masę jest tych słów. I może to zdanie Franciszka nie jest już tak aktualne, czy nie przystaje do naszej rzeczywistości, gdzie jest pełno książek, gazet i papierów i jeszcze masę słów wirtualnych. Ale takie podejście do słowa, które sprawi, że będziesz je nosić w sobie, chować, pamiętać, rozważać, zapisywać w swoim sercu, zapisać w sercu. Tak jak w Biblii jest powiedziane, prawda? Wyryj Twoje słowo w moim sercu, tak jak je wyryłeś na kamieniu. Tak je wyryj we mnie. Gdy z powodu choroby lub innych poważnych przeszkód nie mógł uczestniczyć w mszy świętej, kazał sobie czytać Ewangelię przeznaczoną na dany dzień. I tak czynił zawsze, aż do swej śmierci. W ten sposób to uzasadniał. Gdy nie uczestniczę w mszy, adoruję ciało Chrystusa w modlitwie oczyma umysłu, tak jak ją adoruję podczas sprawowania Eucharystii.